Miałem, wiesz, poczucie zagrożenia, mówię, kurczę, idę, wiesz, z psem, tu mi jakiś, wiesz, gościu sterydami nawalony, jakiś obcy typ ci dzwoni, całkowicie ci, wiesz, dewastuje, wiesz, twoje granice, mówi, że, wiesz, tam pisał, kto wie, gdzie on mieszka, to ten, mu coś tam po prostu dam, była taka, wiesz, wrzawa w internecie.
To to już można zgłaszać chyba takie rzeczy nawet.
Tak, już y, kolega wspólnie nasz, który tutaj u ciebie był, już go zgłosił, bo jakby też słyszałem z tej branży dużo osób, bo on dużo osób, wiesz, atakował i hejtował. Natomiast e, to, jak on się zachował, było dla mnie trudne emocjonalnie, bo miałem, wiesz, poczucie zagrożenia, mówię, kurczę, idę, wiesz, z psem, tu mi jakiś, wiesz, gościu sterydami nawalony, po prostu cały czerwony, co drugie słowo, chuj, kurwa, zajebie cię i, wiesz, nie dał mi nic powiedzieć, mi wyskoczy. No to jest stresujące jednak dla ciebie, e, ale e, dzięki tej jego komunikacji, mówię, zadałem sobie pytanie, mówię, jak mi to służy? I ja mówię, no gościu, który myśli, że tylko i wyłącznie tam, nie wiem, zrobisz formę poprzez redukowanie kalorii. I dzięki temu wymyśliłem, słuchaj, sobie cały tam program, szesnaście powodów, dlaczego nie możesz schudnąć i nie jest to wina twojej diety.